Panie Jezu, dziękuję Ci, że my tu jesteśmy, możemy tutaj być w Twoim imieniu. Halleluja! Panie Jezu, dziękuję Ci, że tu jesteś. Jesteś wywyższony nad Warszawą, jesteś wywyższony nad Polską. Tobie chwała w tym miejscu. W imieniu Jezusa. Amen!
Marsz dla Jezusa. Jest to wielkie wydarzenie, w którym będziemy proklamować potężną wiarę w jedynego, który ma wszelką władzę, czyli Jezusa Chrystusa. Jezus żyje! Alleluja!
Warszawa zbawiona w imieniu Jezusa. Thank you for the salvation of Warsaw, that Warsaw shall be saved in Jesus' name. Hallelujah.
My Father, my salvation.
Mój Ojcze, moje zbawienie.
Bless once again.
Błogosław raz jeszcze.
And this time we shall keep what you've given to us.
A tym razem utrzymamy to, co nam dałeś.
In the name of Jesus.
W imieniu Jezusa.
Halleluja, Panie, dziękujemy Ci za ten czas, że my możemy razem jako Kościół Jezusa Chrystusa w Polsce stanąć i zademonstrować naszą jedność, ale tak samo proroczo, Panie, możemy ogłosić, że Polska należy do Jezusa, że Ty jesteś Panem Polski. Niech ten marsz będzie, Panie, yy, taką proklamacją tego, co Ty chcesz uczynić w tym kraju.
Marsz dla Jezusa ogłaszam za otwarty i niniejszym wyruszamy. Zapraszam.
Jest zwycięstwo, zwycięstwo! Pokonał grzech, śmierć i przekleństwo. Jest zwycięstwo, prawdziwe zwycięstwo! Jezus złamał choroby, przekleństwo. Jest zwycięstwo, zwycięstwo! Pokonał grzech, śmierć i przekleństwo. Jest zwycięstwo, zwycięstwo! W imieniu Jezusa Ojca błogosławieństwo. To, co widać oczyma, to nie wszystko. Świat duchowy jest bliżej niż blisko. Gdy zrozumiesz, że toczy się walka o duszę twoją, życie bez Boga okaże się paranoją. Lecz wiedz, że Pan Jezus wroga pokonał. Ty możesz dziś dołączyć do zwycięzców grona. Ja nie boję się, bo w Panu wciąż trwam. A jeśli Bóg z nami, któż?
To jest godzien wszelkiej chwały? Jezus! To jest godzien wszelkiej chwały? Jezus! W kim mamy zbawienie? W Jezusie!
Jezu, podziwiam Cię
Halleluja! On jest godzien wywyższenia i czci.
za Twą odwagę ponad śmierć. Nikt inny tak jak Ty nie jest tak dobry, gdy ja zły. Ty odnalazłeś mnie i wydostałeś.
Zapraszam, zapraszam serdecznie. Halleluja! Będziemy ogłaszać Boże błogosławieństwo, będziemy ogłaszać Boże działanie, ponieważ Bóg jest tym, który ma dobre rzeczy. Boże Słowo mówi, wszelki dar dobry pochodzi od Niego. Amen.
I tego pragniemy dla wszystkich osób, które pracują tutaj w naszym rządzie, żeby byli błogosławieni i żeby dobre rzeczy zstępowały z nieba do nich i przez nich do nas. Amen.
Panie Jezu, my dziękujemy Ci i za ten ogromny przywilej, że możemy jako ludzie wierzący błogosławić nasz rząd, nasz parlament. I dziękujemy Ci za wolność i swobodę, którą mamy nadal, że możemy jako ludzie wierzący ogłaszać i publicznie proklamować nie tylko naszą wiarę, ale imię i osobę Jezusa Chrystusa, w której jest zbawienie. Halleluja.
Heavenly Father, we give you praise and thanks that we, by your grace and by your grace alone, can meet together today. You've given us beautiful weather.
Modlę się o duchowe przebicie, modlę się o duchowy taki wymiar, rezultat w postaci nawróceń ludzi. Panie Boże Wszechmogący, i błogosławię wszystkich chrześcijan ewangelicznie wierzących.
Mamy przywilej tutaj być i że my nie jesteśmy tutaj w tym miejscu przez przypadek, że Ty nas tutaj posłałeś na ten czas, na to miejsce i dałeś nam wpływ. Dlatego my po prostu podnosimy nasze ręce i po prostu modlimy się. Niech się dzieją Twoje rzeczy w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen.
Dziękujemy Ci, Panie, za ten przywilej, którym jest możliwość modlitwy i błogosławienia rządzących. I modlę się, aby przebudzenie, aby, aby przebudzenie, aby nawrócenie, aby poruszenie, aby moc imienia Jezus zaczęła manifestować się wśród rządzących. W imieniu Jezusa niech będzie tam uwolniona chwała. Amen.
Alleluja, uwielbiamy imię Jezus, amen. Ogłaszamy imię Jezus, bo nie ma w nikim innym zbawienia, bo nie dano nam ludziom żadnego innego imienia, w którym moglibyśmy być zbawieni, jak imię Jezus. Halleluja.
Pochłonięta jest śmierć w zwycięstwie. Gdzież jest o śmierci zwycięstwo Twoje? Gdzież jest o śmierci żądło Twoje? A żądłem śmierci jest grzech, a mocą grzechu jest zakon. Ale Bogu niech będą dzięki, który nam daje zwycięstwo przez Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Hallelujah, Warszawa. W imieniu Jezusa. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Halleluja! Bóg jest godzien wszelkiej chwały, amen.
Zwycięstwo! Jezus złamał depresji przekleństwo! Jest zwycięstwo! Zwycięstwo przez wiarę, moc Ducha Świętego i męstwo! Jest zwycięstwo! Zwycięstwo! Jezus złamał depresji przekleństwo! Jest zwycięstwo!
Zwycięstwo przez Jego świętość, moc Boga i męstwo. Jest zwycięstwo, zwycięstwo. Jezus złamał depresji przekleństwo. Jest zwycięstwo, zwycięstwo przez wiarę, moc Ducha Świętego i męstwo.
Chcemy się modlić. Jesteśmy w centrum Warszawy. Kochani, oto piękne, wielkie miasto, do którego przyjeżdża tak wielu ludzi z całego kraju, z całej Europy, z całego świata. Panie, dziękujemy Tobie za Warszawę. Panie, dziękujemy za te setki tysięcy ludzi, które tutaj mieszkają. Panie, błogosławimy wszystkie ulice, wszystkich mieszkańców w tym mieście. Panie, błogosławimy wszystkie dzielnice. I modlimy się szczególnie o duchowe poruszenie, przebudzenie w sercach ludzi, Panie, abyś dotykał się serc, abyś błogosławił to miasto. Panie, dziękujemy za każdą wspólnotę, każdy zbór, każdy lokalny kościół. Panie, wołamy do Ciebie o duchowe poruszenie, o duchowe przebudzenie w Warszawie. Dziękujemy za
To jest Marsz dla Jezusa! Tak, kochani, Jezus Chrystus jest Królem Królów i Panem Panów. On jest tym, który żył, umarł i zmartwychwstał. Jezus jest światłością świata. On jest solą tej ziemi. Pragniemy wywyższać tylko jedno imię, które jest ponad każde imię, na dźwięk którego zegnie się każde kolano w niebie, na ziemi i pod ziemią. I każdy język wyzna, że Jezus jest Panem ku chwale Boga Ojca. Biblia mówi, jeżeli uwierzysz w sercu, że Jezus jest Panem i wyznasz to ustami, zbawiony będziesz. Alleluja!
Alleluja! Ogłaszamy imię Jezus! Ogłaszamy imię Jezus! Tutaj w centrum Warszawy ogłaszamy zbawienie w imieniu Jezus!
Za to, że wziąłeś na siebie karę za mój grzech, który stał się
Dziękujemy Ci za ten dzisiejszy cudowny, wspaniały dzień. Panie, chcemy oddać Tobie nasze myśli, nasze serca, wszystko, co tu dziś dzieje się. Za to miasto, Panie. Modlimy się o prezydenta, o władzę tego miasta. Modlimy się o prezydenta, o premiera, o władzę naszego kraju. Panie, chcemy mieć i żyć w pokoju. Dziękujemy Ci, kochamy Cię, wywyższamy Cię. Modlimy się o to w Twoim imieniu. Amen.
Kiedy spotykam Cię, dotykam Jezu prawdy Twej.
Już nie mamy myśli złych.
Witamy, Marsz dla Jezusa wita serdecznie Warszawę. Alleluja.
Podnieśmy wszyscy ręce i błogosławmy Warszawę, błogosławmy tutaj ludzi, którzy są wokół nas. I ogłaszamy tutaj nad Warszawą, nad tym miastem imię Jezus i błogosławimy Cię w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen.
Naucz mnie kochać, proszę Cię.
Dziękujemy Ci, Ojcze, za to, że Ty jesteś dobry i że Ty chcesz, abyśmy my doświadczali przez wiarę Twojej, Twojej dobroci. Oddajemy Tobie chwałę, powierzamy w Twoje ręce to, kim i czym jesteśmy. Dziękując Ci, Panie, za Twoją dobroć, za Twoją miłość, za Twoją łaskę i za Twoje miłosierdzie. Dotykaj się naszych serc, prowadź nas, Panie, swoimi drogami. Amen.
Dobrowolnie, bez słów poddałeś się. Za to, że chociaż było ci ciężko, zniosłeś
Panie, Ciebie uwielbiamy, Ciebie wywyższamy. Dziękujemy, że Twoją miłością chcesz napełnić każde serce, każdą duszę, każdą osobę w tym mieście, Warszawie, w tym całym kraju, w Polsce. W imieniu Jezusa Chrystusa. Panie, błogosławimy każdą osobę tutaj. Ogłaszamy Ciebie, Panie, Panem i Królem tego miasta i tego kraju. Amen.
Za to, że wziąłeś na siebie karę za mój grzech, który stał się złem. Za to, że byłeś ludzi ofiarą, dobrowolnie bez słów poddałeś się. Za to, że chociaż było ci ciężko, zniosłeś krzyż poniżenia ból. Tobie cześć, sam odniosłeś zwycięstwo, a ja mam w tym swój udział teraz tu. Za to, że za mój grzech zniosłeś krzyż.